Umajone, góry, doliny zielone, chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki, co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boski korona, nad anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi.
Wdzięcznym
Strumykiem, mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje i co żyje, niech z nami sławi Maryję.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z Duchem Świętym.
Jak co roku 13 maja wspomnienie Matki Bożej Fatimskiej w rocznicę jej objawień, także sławetną rocznicę zamachu na świętego Jana Pawła II, gromadzimy się w tym uroczym miejscu przy kapliczce na Węglarce poświęconej Matce Bożej Fatimskiej. Chcemy jej polecać nasze intencje, nasze rodziny, nas samych, to wszystko, co nas stanowi, co jest dla nas ważne. Chcemy też prosić o to za wstawiennictwem Maryi Wszechmogącego Boga, byśmy umieli to orędzie z Fatimy, orędzie do nawrócenia, do modlitwy, do pokuty wciąż podejmować, bo ono wydaje się aktualne, bo ono wydaje się drogą ocalenia dla świata. Pomyślmy, w jakich intencjach chcemy się modlić, szczególnie tej mszy świętej. Ja sprawuję ją w intencji wszystkich okolicznych mieszkańców, wszystkich modlących się przy tej kapliczce, pozdrawiających Matkę Bożą, przechodząc obok tej kapliczki, o Boże błogosławieństwo, opiekę Maryi, potrzebne łaski. Aby nasz udział w tej mszy świętej był miły Bogu, uznajmy naszą słabość, grzeszność, prośmy o Boże miłosierdzie.